Elo mordy, tutaj wszystko zajebiście, sobie siedzę, to jest nasza zajebioza, tutaj chociaż można nazwać chujowo, no i co, w dupie mamy to, dupa, cycki, to jest pojebane, tutaj w naszym mieście, Chemżyż to jest grane, choć możesz nazwać, że jesteśmy pedałami, to tutaj nie ma, wszyscy se pe- się pierdalamy, Chemża, nasze miasto, bloki kultury to chujoza, tutaj sobie robimy bardziej wielka, tu jest zajebioza, to co mamy robić jest tutaj przezajebisty, choć to nie nasza sprawa, mamy co tutaj jest, oh yeah, wszystko w blokach kultury to jest pojebany świat w naszej kurwa tutaj Chemży.
Ty patrz. A Nikuś co leci w T V PiSie, walka Korwina z Biedroniem, ale kurwa będą jaja.
Ale faktycznie, ale będzie szczególnie, że obaj są kombatantami ich partii politycznych, to dopiero będą jaja.
A tutaj Filip Chajzer. Dzisiaj porozmawiamy z Januszem Korwinem-Mikkej na temat jego walki w M M A z Robertem Biedroniem, ale to dopiero będą jaja. To jest pojebane, po, można powiedzieć, że to jest pojebane. Ja jestem ten mądry, a on ten głupi, bo jest lewakiem. Trochę ćwiczę, ale patrząc na jego atletyzm, to tylko sprytem można go pokonać.
No, ale zajebista ja walka, aż mnie jajca swędzą, żeby zobaczyć coś takiego, taką zajebistą walkę, ale kurwa.
Kurwa, rzucajmy tymi kamieniami dalej, tymi kamieniami, aż kurwa wszyscy nie padną przez te kamienie, kurwa, rzucajmy, kurwa.
Rzucaj, to rzucaj jeszcze raz. Niech wszyscy padną jeszcze raz od ciebie, od tych twoich kamieni. Rzucaj dalej w tymi kamieniami, rzucaj dalej.
Ty patrz, Lolek rzuca kamieniem we wszystko co żywe. Hej, dołączyć do niego chcesz czy nie chcesz? No, ciekawe co dalej z tym Lolkiem, pewnie zaraz mu się kamienie skończą czy coś, no, za dobrze to nie będzie.
Teraz muszę iść po piwo dla matki, bo mnie znowu pobije i coś mi złamie. Kurde, jak ja się boję teraz, ja się bałam tam iść i teraz nie wiem, co mam zrobić. Bój się, będzie dobrze, przecież jestem twoim chowańcem, idziemy po przepis na piwo i od razu wracamy, dobra? Dobra, jak trzeba iść, to trzeba. No to idziemy już, hop, hop, hop. Dobra, już idę. trzy, dwa, jeden, raz kurwa śmierć.
Dobra, to już czas iść, to teraz już czas iść do monopolowego. Ja tam idę na raz, dwa, trzy i już po mnie i idę.
Dobra, czas zrobić sobie dzisiaj sobie rajda na raz, dwa, trzy. Dobra, to gdzie dzisiaj idziemy? Ma ktoś pomysł? O, już wiem może gdzie. Do monopolowego.
To może najpierw coś weźmy do jedzenia, bo jestem głodny, to może coś zjedzmy najpierw, okej? Okay? To tam sobie coś wezmę do jedzenia w tym monopolowym, dobra?
Ja w sumie też coś przekąszę. Przecież nie mogę być aż taki chudy, przecież ja zdechnę z głodu, jak nic nie będę jadł. Dobra, ja też idę coś zjeść z grubym. Dobra, to co mamy, to już uzgodniliśmy i do roboty, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, chodźmy już teraz, bo już się zrobi ciemno. Masz to mi młodzieńcze, chcesz posłuchać czasów o piłce nożnej z P R L-u, młodzieńcze?
Dawaj, stary dziadu Menelu, aż mnie jajca swędzą, by dowiedzieć się, jak to było naprawdę, aż mi kurwa jajca swędzą.
Co, skarbeńko? Czas na lizanko, co nie? Czas na nieco, co nieco, co nie? Tak, skarbeńku? Tak, skarbeńku, tak, tak. To, to robimy sobie dobrze, robimy co nie, aż będzie nam za dobrze, co nie, he, he, he. No to skok, no i hop, tak jak magik zrobił sobie po skoku hop i zgon.
Dobra, to to teraz robimy. Masz pomysł, skąd wziąć tutaj piwo jednym czteropakiem? Yy, no chleje się akurat cała wioska.
A musimy teraz się słuchać królowej, bo nas wygna z wioski i będziemy musieli mieszkać u ludzi jak coś, więc słabo to może być.
Dobra, moi poddani, idziemy do ludzkiej mafii po alkohole, po alkoholowe. Wszyscy niedługo będziemy weseli, no i pijani. Co, królowa dała ci rozkaz zrobienia misji dyplomatycznej z ludźmi, czy o co chodzi? To jak ładowanie e, przyjęte, dobra, to idziemy naładować statek naszą lawą i zaraz już jedziemy tam, skąd się przybyliśmy.
Dobra, szefowo, globalna gejzmowa Unii Europejskiej musi zostać naładowana celowo i w jak najkrótszym czasie do dalszego celu już koniec.
Nasza gierka już jeszcze działa, musimy tylko naładować to, co robimy, to idziemy dalej. Raz, dwa, trzy i idziemy po
Dziękujemy waszej wysokości za współpracę z nami. Mam nadzieję, że pański naród chętnie wywiąże się z umowy, tak jak nasza mafia z wami.
Ja też mam taką nadzieję. Ostatnie umowy źle się kończyły, musieliśmy zabić tych, co nas zdradzili. Jesteś miły, więc mam nadzieję, że tak nie zrobię tym razem. Mam co mam. To już wszystko dobrze, idę wracać teraz do domu. Mam nadzieję, że mama mnie nie wyzwie, że za mało czy coś, że po prostu tylko niewiele jest.
Dobra, no i widzisz, teraz widzisz, to już teraz chodźmy, spadajmy teraz skąd weszliśmy i do przodu, dobra, chodźmy już.
Już teraz, już wkrótce rozpocznie się wielkie starcie weterana lewicy Roberta Biedronia i weterana prawicy Janusza Korwina-Mikke. W tą sobotę wielkie starcie.
Co pedałku, gotowy jesteś na użycie mocy rurkowców i prawackiej pięści? Jesteś gotowy, Biedronko? Korwinku, Korwinku, ty stary dziadku, nawet kartonu z ołowiem nie podniesiesz, a ja szesnaście na raz jestem w stanie wznieść. Synek, ale to będzie zajebiste! Przygotowałaś już popcorn, czy nie? Będzie dobre, tato, a no mi się wydaje, że to już nie mogę się na to doczekać, bo to będzie taka wykurwista, chociaż trochę potrwa, zanim to obejrzymy. Jeszcze do, do soboty trochę czasu.